Mamy udowodnić taką oto nierówność, przyjmując, że n jest liczbą naturalną większą lub równą 2. To, co widzimy po lewej i prawej stronie nierówności, to symbole Newtona, o których można powiedzieć bardzo dużo ciekawych rzeczy. Między innymi to, że opisują liczbę k-elementowych kombinacji ze zbioru n-elementowego oraz to, że to są liczby z tak zwanego trójkąta Pascala. To, co widzimy po prawej stronie, ten ułamek ma w liczniku liczbę k wyrazowych wariacji bez powtórzeń, a w mianowniku liczbę k wyrazowych permutacji, czyli po prostu k silnia. Widzimy, jak zdefiniowany jest ten symbol. W przypadku, gdy liczba k jest niewielka, 1 lub 2, mamy szczególnie prostą postać. Mianowicie n nad 2 to iloczyn dwóch czynników, patrząc od góry, od n, dzielony przez liczbę również dwóch czynników, tym razem od dołu, od jedynki. Natomiast n nad 1 to po prostu n. Po zastosowaniu tych dwóch formuł do obu stron nierówności dostaniemy następującą nierówność. Pierwsze, co się narzuca, co możemy zrobić, to skrócenie tego ułamka przez 2, co daje taką prostą nierówność kwadratową. Po uporządkowaniu dostaniemy z lewej strony wyrażenie kwadratowe niezupełne. Wyłączamy 2n przed nawias, co daje postać iloczynową. No i teraz tak, skoro n jest większe lub równe 2, no to ten czynnik oczywiście jest dodatni. Tu w nawiasie mamy n odjąć 1,5, no to w tej sytuacji również to jest dodatnie. Zatem taka nierówność jest prawdziwa dla każdego n naturalnego większego lub równego 2. Zadanie rozwiązane. Myślę, że jednak warto się zatrzymać i przyjrzeć naszej nierówności, tym razem z kombinatorycznego punktu widzenia. Niech na przykład n będzie równe 2. Mamy zatem po lewej stronie 4 nad 2, co odpowiada liczbie kombinacji dwuelementowych ze zbioru czteroelementowego. Ta liczba to będzie 4 nad 2, to będzie 4 razy 3, podzielić przez 1 razy 2. Tutaj wiadomo, mamy skracanie. No i dostaniemy 6. Mamy tutaj 6 kombinacji dwuelementowych ze zbioru czteroelementowego, co możemy zinterpretować jako 6 odcinków o końcach z podanego zbioru 4 punktów.
Teraz, aby dobrze zinterpretować prawą stronę naszej nierówności, rysuję pionową przegrodę, która dzieli zbiór punktów na połowy. Pierwszy czynnik, 2, odpowiada liczbie możliwości wyboru lewego końca odcinka. To będzie jeden z dwóch czerwonych punktów. Z kolei drugi czynnik, 2 nad 1, czyli również 2, odpowiada liczbie możliwości wyboru prawego końca odcinka. Również mamy jeden z dwóch punktów. To nam daje 2 razy 2, czyli 4 możliwe odcinki. No i oczywiście ta liczba jest mniejsza od liczby wszystkich możliwych odcinków, ponieważ biorę pod uwagę tylko te odcinki, które przecinają naszą przegrodę. Pomijamy te odcinki, które leżą całkowicie po lewej albo po prawej stronie przegrody. Spójrzmy na jeszcze jeden przykład, gdy n będzie równe 3. Mamy wówczas po 3 punkty z każdej strony przegrody. Łącznie punktów jest 6. 6 nad 2 to będzie 6 razy 5 dzielone przez 1 razy 2. Po skróceniu dostaniemy 15. Zatem mamy 15 odcinków o końcach w wybranych punktach. Prawa strona opisuje te odcinki, które nie tylko przecinają przegrodę, ale lewy koniec każdego z tych odcinków będzie jednym z dwóch czerwonych punktów. Przecież ta liczba 2, czynnik 2, jest tutaj stały, niezależny od liczby punktów po lewej stronie i możemy tą dwójkę zawsze interpretować jako wybór jednego z dwóch czerwonych punktów. Z kolei drugi czynnik to będzie 3 nad 1, jest oczywiście równy 3. 2 razy 3 to jest 6. No i można sprawdzić bezpośrednio, mamy 6 odcinków, które przecinają przegrodę i których lewe końce wypadają w czerwonych punktach. Oczywiście ta dysproporcja pomiędzy lewą a prawą stroną nierówności będzie się pogłębiać. Im większe n, tym większa będzie różnica między stronami naszej nierówności. To na koniec jeszcze jedna uwaga, mianowicie możemy naszą nierówność poprawić. Zamiast dwójki możemy powtórzyć czynnik n nad 1. To da taką prawą stronę nierówności, której interpretacja jest oczywista. Przestaniemy zwracać uwagę na kolory. Pierwszy czynnik n nad 1 odpowiada liczbie możliwości wyboru lewego końca odcinka, no a ten drugi liczbie możliwości wyboru prawego końca odcinka. Zatem n nad 1 do kwadratu to liczba wszystkich odcinków, które przecinają naszą przegrodę. No i oczywiście tych odcinków jest mniej niż wszystkich odcinków.
Wiemy nawet, jaka jest różnica między lewą a prawą stroną nierówności. To będzie liczba odcinków, które całkowicie leżą po jednej lub drugiej stronie przegrody. Będzie to 2 razy, no i teraz tak, liczba odcinków leżących na przykład po lewej stronie przegrody to będzie liczba wszystkich dwuelementowych kombinacji ze zbioru n-elementowego. Jak dodamy do siebie te dwie liczby, to musimy dostać 2n nad 2. Proszę sprawdzić bezpośrednim rachunkiem, że wszystko się zgadza.